Siema. Z tej strony Foxy the Powered Fox. Dawny nick Gospel. Witam was w odcinku Five Nights at Freddys 3. Też oczekiwane trzecia noc. Dobra. No i się włączę tablet. To zaczynamy. Podgłosimy. I tablet mi się ściął. O Boże. To zróbmy tak.
Hello, hello. For today's lesson, we will be continuing our training on proper suit handling techniques. When using an animatronic as a suit, please ensure that the animatronic parts are tightly compressed and fastened by the spring locks located around the inside of the suit.
Tutaj.
It may take a few moments. Position your head and torso between these parts in a manner where you can move and try not to nudge or press against any of the spring locks inside the suit.
What?
Do not touch the spring locks at any time. Do not breathe on the spring locks, as moisture may loosen them and cause them to break loose.
Będę też wam przybliżał.
In case that the spring locks come loose while you are wearing a suit, please try to maneuver away from populated areas before bleeding out, as to not ruin the customer experience.
Bo też nie widzę przez tą kamerę.
As always, if you have an emergency, please go to the designated safe room.
Nie no, normalnie żal.
Every location is built with one extra room that is not included in the digital map layout, programming, animatronics, or security system.
O, mówiłem.
This room is used to label the animatronics always off camera.
Coś tam Fungaj mu... Coś tam trochę inny Fungaj się mówi.
As always, remember to smile, square face, and
Mówi, że Freddy coś tam aktywny i on tego nie przetłumaczę, tylko <laughs> jestem dobry z Angola, ale no wiecie. Do trzeciej klasy idę. A mam już grę od 18 lat. No właśnie. Ventilation. Czyli ten balon, bo się teraz przede mną pojawi. Może. Patrzcie. Nie. Ale Freddy z tym swoim słodkim mikrofonem. Hi. No. Teraz mogę te dwa. Dawaj, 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 dawaj. Jest. O! Żeby nie wyskoczył, już wyskoczy. No.
Przejdę tą noc, dajcie mi nie wiem ile łapek. Z 1000. Ze 100. Się mówi. Na tablecie to trudno, na kompie to ja za pierwszym razem przejdę. Koledze do piątej nocy przeszłem. Piątą noc mu przejdę. Gdzie ty jesteś? Ciekawe. Się mówi surprise motherfucker. Surprise motherfucker. Ja dobrze udaję fantomy, wam powiem. O, Jezu, jak nie uniknąłem. O Boże, ja nic nie widzę. Ty. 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 Ty, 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 ty. Nie, nie będę mówić brzydko. Spadaj. Leki na uspokojenie. Ja wiedziałem. Cześć. <gasps> O shit. Ja nie wiedziałem. Nie, game over. Dobra, to jeszcze zrobimy ze FNAFa 2, tak? Ze FNAFa 2. Wiem, warning. Co jest? Co? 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 Co jest? Co stało? No wiem, że jest demo. Kurde, ja miałem wam pokazać, co jest na New Game'ie. Kto zna. Dobra, tutaj to mamy. Żeby już wszystko opanować. To już zrobię tak. Patrzcie. Ja wiatr zatrzymuję. Patrzcie. Dobra, to chwila odpoczynku. Pogadamy sobie. Trochę o FNAFie. Chyba.
5 hours later. Tu macie tych, tu macie tych nowych, tu macie oldów. Foxy'ego akurat nie widać. Tak fajnie epicko wygląda. Jak tak robicie zepsutą. Więc nie marnuję baterii. Jeżeli byście mówili, czy mam zwierzę? Nie. Mam, ale u dziadków. Dobra, pierwsza AM. Już, już wkraczamy do akcji. Nie, na drugiej. Ech. Mały śpi. O. No, no. Pieseczek śpi. Ten, o. O. Zaciekawiony czymś jest. Czyli naszą kamerą do nagrywania. Czy... Ciekawi was co to? Dobra, wbijamy. Ma to tu nie, tu nie, tu. Przez kamerkę mi się trochę trudno gra. Hop, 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 hop. Hop. Ja nic nie widzę. Zróbmy tak. Patrzcie, są na scenie. No, chciałem się Andrzej, Marek, Łukasz. Marek, zostaw tą gitarę!
Co, Chica? Nie, w Chica jest. Chicken. Sorry, drapie się. Bonnie. Bonnie chce mnie zjeść. Ej, każdy mówi, że to chłopak i dziewczyna. Na zdjęciach dziewczyna, chłopak, Chica X ten. Bonnie to wtedy Bonnie to, wiecie, chłopak, a Chica to dziewczyna, rozumiecie? Nie mieszam się w sprawy. Rodzinne się mówi. O Boże. Czwarta AM, dopiero tylko się Bonnie ruszył. Baniak. O. No i chicken. Czyli chicken będzie tu, później tu i tu. O kurde. Już jesteś. Widzieliście? Tak klikam, klikam, klikam i tu nagle się pojawi mi się, że zniknąłeś, baniaku. Box, box, music box. Raz, dwa. Chicken. Spadaj. Nienawidzę cię. Kto by cię lubił? Nikt cię nie lubi. Idź stąd, nie mieszaj się w moje sprawy. Wiecie co, ja to sobie wyobrażam, że to jest na telefonie. Ja już klikam na telefon trochę. Chicken poszedł. Chwila, czy ktoś tu był? Nie, nie. O, idzie, idzie ktoś, idzie. Tu nie, tu nie. Ała, moje. Freddy, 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 niech zgadnę Freddy. Za późno, Freddy. Już wygrałem. Gdzie jesteście? Chodź. Teraz zrobimy inną metodę. Pę, pę. Cześć. <laughs> Nie. Dobra, to chyba ostatnie spojrzenie w kamerę i już wyskakujesz. Dobra. Co bym przewidział? Tam jest ktoś. Dobra, to nara. Już, już, już wind. Pierwszy raz Chica nie była w wentylu. A teraz taki jumpscare. To by było dobre. Wiecie co? To chyba sobie teraz marionetkę zostawimy w spokoju. Aaaa! Thanks for playing the demo. You should get the full version. Clicking it. Nie no, jak się wolno nadaje, to się oczywiście, że się ten. No wiecie, nie przeczytam. To dziękuję za oglądanie Five Nights at Freddy's 3 i 2. Nara. Do zobaczenia.